Chyba. 350M podobno. Nie?
No to, no 300 jakoś było tak.
Coś takiego chyba.
365, jak dobrze pamiętam.
Dobra, czekaj, oznaczam i się pytam, że banek nie oddadzą, bo oni wyszli w tym samym momencie, a Masza powiedział, że to jest jego kolega, więc
No właśnie, tak lekko sus.
Lubię placki.
to coś tu nie gra.
A właśnie, ty byłeś przy tym 365, jak dobrze pamiętam.
No jo.
On powiedział.
Dobra, czekaj, oznaczam i się pytam, że banek nie oddadzą, bo oni wyszli w tym samym momencie,
Masz. Gdzie masz TikToka?
Co?
a Masza powiedział, że to jest jego kolega, więc
Gdzie masz TikToka?
Ja nie brałem TikToka.
No właśnie, tak lekko sus.
To Adam
no,
Ach dobra, lubię placki.
brał.
to coś twój kolega nie gra.
No, mój kolega
A właśnie, ty byłeś przy tym 365, jak
No jo.
brał, ale ja już go nie lubię.
on powiedział.
Dobra, czekaj, oznaczam i się pytam, że
Masz, no, a i pewnie pójdziesz na stronę.
Ja tam lubię placki, ja tam lubię
No, a i
oznaczam i się pytam, że
placki, mogę coś dać.
pewnie pójdziesz na stronę.
Lubię placki, ja czemu ja pójdę
No,
oznaczam i się pytam, że
na scamy, jak ja nic nie robiłem?
pewnie pójdziesz na stronę.
Lubię placki, ja czemu ja pójdę na scamy, jak ja nic nie robiłem?
no dobra, ale polecasz ludzi, którzy owalają innych.
Lubię placki, ja czemu ja pójdę na scamy, jak ja nie
No dobra, ale polecasz ludzi,
To twój przyjaciel zaufany.
poleciłem, on sam tu dołączył. Ja go nie
polecasz ludzi,
To twój przyjaciel zaufany.
poleciłem. Nie mówiłem, nie mówiłem tak. Powiedziałem, że to mój kolega.
Mówiłeś, chłopie.
Nie mówiłem.
Mówiłeś.
Ej, dobra, powiedzcie temu lubię placki, powiedzcie może ja mu dam Donate Truzzo Espresso, Brunito Marcito.
Ej, a chcesz 1v1 od tego Turbo Express?
No spoko, mogę, ale nie dawajcie mi na skamy, bo ja tam nic nie robiłem.
A chcesz 1v1 od tego Turbo?
No ale byłeś, polecałeś go.
No spoko.
Ja tak.
Nie, mojego nie, mojego nie.
Nie no.
Nie, po prostu mnie wycisz, wycisz mnie.
A gdzie ty live robisz?
Daj kanał.
A, bo ja nie wiem, Olibabus, czy ja mam coś w bazie. Mogę dać... Zobaczę, co mam w sumie. Mogę ci dać tego Burrito 64, czy tam ile on daje?
No dobra.
Właśnie, co byś dał może za Money Money Pagi 160 lub 130? Bo mam dwa właśnie.
Nie, nie All Gearsa, proszę cię. To jest taki syf.
Dobra.
To jest najgorsza rzecz, jaka istnieje.
A to kaj, co byś dał za te? Co byś dał za dwa Money Money Pagi 130 i jakoś 160?
Ej, a mogę daj coś innego, to ja ci będę mógł dać Brunito Marcito.
No ja mam dwa Bruno RC, to ja właśnie chciałbym tego Turbo.
Też. No dobra. A to dajesz mi Los Mobilsa.
No dobra, mogę, no. Jak chcesz, to mogę.
Okej.
I tak mam jeszcze dwa inne, poza tym Los Mobilsem.
No, ja nie mam. Ja mam tylko jeden inny.
Obym nie przegrał, bo jedną one z tą grałem, to przegrałem.
Ja mam jednego, jednego i
Aha, ej, bo jest ten. Wybrane, że wszystkie.
Nie.
Itemy. No tak.
Nie są wszystkie. Nie.
Zobacz.
A? A to dziwne, bo ja...
To weź. No wiem, widziałem, że były dwa ten, na patyk Meduza, ale...
Dobra, to 3, 4.
Ale dawaj tylko patyk Meduzę, dawaj tylko patyk Meduzę.
Czemu?
No bo ja nie lubię, nie, ja...
No dobra, no to chwila, to ja sobie muszę zmienić.
Czekaj. Muszę rozwalić tylko to i jeszcze tu był trap chyba. O.
Ty, a wywal wszystko poza tym, poza meduzą i batem.
Tak. Chwila, mam bat. A gdzie jest meduza?
Wywal wszystko poza meduzą i basem.
Tu. Nie, ja tak nie robię, bo później w innej rundzie będę mieć. Dobra, 3, 4.
No ale wywal to.
No dobra.
Tam.
Aha. No dobra.
No ja pierdziczę. Wezmę ci to, będę pierwszy.
Nie, ja będę pierwszy.
<laughs>
No i co mówiłem? Ej, nigdy nie miałem nawet go w indeksie, tego turbo coś tam. Nie, nie trafiłem. Nie, moja meduza nie zadziałała. Nie, nie trafiłem. Nie, nie użyłem w ogóle. O! Głupi zawsze ma szczęście. O! Jak tak szybko wstałeś?
Nie
Oho, to może być 1-1.
ja żadnym losem tego nie samym meduzy.
Ta będzie 1-1.
No już nie biegnę nawet. O mnie...
Ja znam taktykę.
No i tak mnie bolą plecy, przysięgam. Co to za... Ale dałem meduzę ci, co?
Ja też takiego zeza.
No, on nawet nie dał.
A ja nawet nie dałem. Co ty tu skampisz? To ja se też wezmę.
No to weź, weź.
Leru leru lerule.
Bierz sobie, bierz tam. Ale zmarnowałeś meduzkę.
O Boże, jaka bez sensu ta meduza.
Właśnie wiem.
On szybciej dobiegnie do ciebie niż ty do niego.
Zdążę. A to.
Nie ma szans.
A nie, jednak nie.
Nie ma szans.
A blisko byłem, blisko byłem.
No byłeś blisko, no.
A i za chwilę Donkey do ciebie.
Kto sra?
Siostra.
Ten, lubię placki.
Nie.
Nie zdążę.
Jesteś na telefonie, no to kto powiedział, że nie?
Fuck. Fuck.
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem? Do kurwy jebane!
Dobra, ty jesteś Bogiem.
Ej, a który to jest ten Sweet Bubble na Discordzie?
Nie.
Ja. Nie, Sweet Bubble, ja jestem w grze.
Nie spierdala!
I co?
Nie
Ja też biorę. No podnoś, podnoś.
Kurwy jebane!
Podnoś, biorę. Już biorę, już podnoszę.
Gościu, ty już trzy razy zmieniłeś konto, weź się zdecyduj, czy ile ty kont będziesz miał na tym Discordzie, czy ile.
Mam jedno, mam Kaj bez jaj.
Mhm. Bubble i jeszcze jakiś.
O, przegrałem.
Ja to wiem.
Nie przegrałeś. Jeszcze nie.
Znaczy, no dobra, ale nie mam meduzy, nie czuję się bezpiecznie.
Ja też nie wiem, On ma 15 sekund.
Też. Chcę to. Tracę.
Bye bye!
Jeju, no nie.
Kurde, GG.
Ojej.
Blisko byłeś w ogóle. Ej, ostatnio 1v1 z tą przegrałem o coś ostatnio.
Ej, bo śmiesznie wyglądało. Ej, czemu tak śmiesznie brzmiało? Tak, o nie! To źle brzmiało.
Ach.
Ej, RandomGuy. A może ktoś dostać banan w Discordzie, jak ktoś poleca kogoś, kto skamuje? No, Masza polecał takiego gościa, który mnie oskamował.
Ale on mnie jakoś nie skamował.
Mam Discorda go.
On mnie jakoś nie skamował, jak ja z nim robiłem trade'a.
No ale go jakoś oskamował. Polecałeś go. To jego.
No, skamuje.
No polecałem, tak, ale on mnie nie skamował, jak ja z nim trade'y robiłem.
Ale mnie nagle na TikToka 375 walił.
Mogę powiedzieć swój PF i tylko Spidermana.
Barka też, kiedy Barka dołączył tutaj? Co mnie ominęło?
Jeju, jak mi jest szkoda tego.
No tak jest. Takie życie.
Cóż, życie.
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, tak? No jest, jest.
Tylko że ja już chyba piąty raz z rzędu przegrałem.
Ale nie, ze mną graliśmy dwa razy i ten raz wygrałeś coś, a raz.
Trzy, nie, cztery. Cztery razy. I dwa razy przegrałem.
Ze mną trzy razy aż?
No.
No dobra, no to i tak dwa wygrałeś, dwa przegrałeś, więc jesteśmy na równo. Co ty w ogóle wygrałeś ze mną, bo już nie pamiętam nawet.
Los Burritos i Los Mobilsa i ci te dwa oddałem.
A. No tak. A chcesz to Los Mobilsa? Bo ja i tak mam jeszcze dwa inne.
Spoko. Jest tak szkoda. A ty jesteś na publiku.
Nie, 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 jestem na PS-ie.
Jest szkoda. To był mój jedyny świąteczny.
Los new, my hotspotsitos.
No to trudno. Możesz wziąć Los Mobilsa, bo i tak mam jeszcze dwa. Ty masz w ogóle mocny Los 7, co to? 250 milionów.
Nawet. Ma ktoś garamę, to będę mógł dać mocną owkę. Mogę trade'a, błagam. Ci ekran. Ja pierniczę. To ci dam tak z 500 milionów, okej? No to chwila, bo mnie dołącza. Na pewno ci dam Los Mobilsa i Los Chicleteras. Mogę ci jeszcze dać Los Six Seven. I chwila, dołączam multi. Chwila. Los Six Seven i mogę ci jeszcze dodać Los Mobilsa. Może być ten. Może być PS od Kaja.
Ej, właśnie to banda masz leci?
Ja?
Halo?
No, mogę ci dać Los Mobilsa, nie? Za ramy i Los Six Seven.
Ej, a ten solo bolo Adam to nie jest ten, co owalił?
Nie wiem.
Też.
Nie wiem, zapomniałem.
Tak.
Patrz, mogę ci dać Los...
Ja? Ja nic nie waliłem, ja jestem pierwszy raz, jestem słaby.
Ja mogę ci dać Los Mobilsa.
Nie, solo bolo.
Patrz, tego Los Mobilsa.
Solo bolo, czekaj.
I Los Six Seven tego. I tego tutaj Los Mobilsa, ale jeszcze ci mówię. Tutaj ten, tamten, ten tutaj.
Ej, solo bolo chyba nie owalił.
Burrito, Los Candies, No My Hotspot i mogę ci jeszcze dorzucić Herogini.
Ale casting, ale Boże, ale ja PDD, ale casting.
No to ja ci zdjęcia wyślę po prostu.
Zamknij ryj przychlaście, Luban.
Nie wyzywaj mnie od Cassie, dlatego, bo mam taki głos. Może mam taki głos, no i co? Mam to gdzieś.
Jakiś cweły chłopie, odezwał się Luban.
Jak ja ciebie przezwę, no to się popłaczesz.
DC mutuje.
Frajer jakiś.
DC mutuje też.
Człowiek się odezwał i coś gada, myśli, że jest fajny.
No dosłownie.
No już dosłownie siedzi. Cicho.
O, brawo. Gratulacje.
Jeszcze człowieku masz tego, ten tak jak masz ten baner obok nazwy, to jeszcze skakobaja, człowieku mocno.
Herogini ci wysłałem?
Że repy sobie kupujesz, bo ci nie jest na prawdziwy.
Nie, na max 3. Chodźcie na max 3, dlatego, bo tam będzie Kaj bez jaj na jego PS, ok? Ale jak mnie oskamujesz, no to... Dobra. Dobra.
Nie, Kaj, bez ja nie skamuję. A nie skamuję.
Ja też. Ja z nim robiłem 4 PvP i chyba z 15 trade'ów. No spoko.
Nie no, random guy ci nie wali. Też chyba trade robiłem z nim nawet.
Kto?
<laughs>
Ej, dobra, no to co? No to tak czy nie? No to tak czy nie? No to chwila, no to ja sobie przełożę to na to konto.
A mogę ja pierwszy brać, bo przysięgam, przysięgam, że nie owalę. Ja taki nie jestem.
Los Mobilis.
No dobra, ale jak mnie. Jeju.
No nie owali cię.
Tak, dwa Los Mobilsy.
Ej ty, ja miałem grać przecież o tego. Ja jebie, zapomniałem, że miałem grać.
Dobra, ale jeszcze te. Dobra, tylko sobie to przełożę, a więc jakiś czas mi to troszkę więcej czasu mi to zajmie. Spoko, to chwila mnie musi pierw załadować, no i. I wyślij, a wyślesz mnie na legitki? Jest, dzięki. Nie, też nie sądzę. Chwila, to zamiast tych dwóch Los Mobilsów to ten Tuftukan, tak? Dobra, no to chwila, to ja już sobie przekładam. Nie, to chwila, chwila. Nie pisz mi, bo już uszy bolą, bo jak ciebie nie było na kanale, ja byłem sam z jakimiś dwoma ziomami, to oni tak spamili czatem. Nie, to znaczy nie czatem, tylko dźwiękami. Tak spamili mnie, tak uszy bolą.
Ale możesz wyciszyć te panel dźwięków ich.
No wiem, wyciszyłem, no nie wiem. Ja coś.
Ej, ja zapomniałem, że miałem o Swag i Sodę grać 70 milionów PvP. Nie wiem, czy ten gościu jeszcze będzie chciał.
A wiesz, co ja zapomniałem?
No.
Ja zapomniałem, że miałem grać o Esoka 400 milionów. Monik to. Jak coś, to ja mam ekran, a więc. Olibabus.
Nic mi nie przyszło. Aha. Olibabus. It's Lumpa Lumpas. I chwilę jakaś koza z nosa gra na jakimś PS. Co? A jak się nazywa? Mój serwer 2. Chwila, patrzę, czy mam. Nie, nie mam. A nie, mam, dobra, mam. To mój serwer 2. Dołączyłem. Okej. A mogę jeszcze... Yo. A szkoda, że ten trik tutaj już nie działa. Ej, czaisz to, że ja kupiłem tego długiego skina wtedy, kiedy się dowiedziałem, że już nie można wchodzić na to.
Tata tata sahur.
Wiem, spoko. Bo ja też mam długiego skina ogólnie. Aha. Ej, to chwila, to ja se też zmienię. Dostosuj awatary. No, już dołączam do ciebie.
Garama and Madundo.
Random guy. Nie mogę, nie mam. Ale nie, ja miałem innego. Ja miałem innego, dłuższego. No bo powiedziałeś, że bez tych Los Mobilsów. Aha! Dobra, to sora. To sora. Bo powiedziałeś bez tych dwóch. Ja się jeszcze dopytałem, czy na pewno, nie? No dobra.
Cześć, skurwysyn! Moją pasją jest gotowanie! W dzisiejszym odcinku wpierdolimy paprykarz szczeciński do mikrofalówki.
O.
Jeju, siema Sergio.
Siema, ty cwelu.
Ale co? Ja powiedziałam siema, Sergio. Sergio ja powiedziałam, a nie Cwelu.
Dobra, puszczamy koncert zrobię, panowie, cicho tam. To na streamie będzie koncert, nie?
A gdzie ty streamujesz? Gdzie ty streamujesz?
Ja mam ekran na tym, że ja nie mam tych.
Gdzie? A jaki ty masz ten?
Bacelna robi nam kontrolę, ćwierć bani papier zabunkrowany w zapasowym kole. Mój człowiek siedzi za tonę, a drugi
Co?
A możesz pierw tego, możesz pierw brać tego tu w Tukana, bo się mniej o niego boję.
Uwaga, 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 teraz.
Pusta szklanka. Potem nalej drugi raz nam.
Ja mam ekran i ja to zacznę nagrywać, że ten. Też ruszaj. No. Okej. Spoko. Wiem. Raz, dwa, trzy.
Tough Tucan.
Dzięki! Dzięki, ja się tak cieszę,
Ej, ej,
Los Mobilis.
chłopie.
ej, ty Masza, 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 Masza!
Co?
Secret już jest w tym! Uciekaj przed tsunami.
Co?
Los 6 7.
Ej, bo ty grasz przed uciekaj przed tsunami, ty grasz w tą grę, to nie?
Tak, no, tak.
Secret Admin jest teraz.
No. Secret admin? No to bierz mi tego chore Genie, ja wychodzę.
Origini Boom.
Wbijaj, wbijaj.
Spoko. Chwila, gdzie?
Dawaj szybko, wbijaj, wbijaj, wbijaj.
Tutaj. Ej, chwilę, ja za chwilę zrobię tą legitkę, bo chłopie, tutaj jest Secret Admin Abuse. W takiej grze, w...
Niebieski broń mi się zresztą. Wy uciekaj przed tsunami.
Czekaj przed tsunami, chłopie, jest update. Secret Admin, sora. Dobra, ja sobie VIPa kupuję.
Serio?
Tak. Dobra, kupiłem sobie VIPa.
A VIP tutaj, a on chyba podwyższa też kasę, co nie?
Ja mam SK 337Q.
A niech on zrespi gościu radioaktywnie, niech on coś zrespi mocnego. Kurde, niebieski się u mnie pojawił, ale nie mogę dobiec.
Dobra, ja już jestem na przedostatnim dzięki VIPowi. Dobra, jestem na ostatnim.
Ej, dzięki, że mi powiedziałeś, dzięki, że mi powiedziałeś, nie? Kiedy pusta szklanka, kiedy stoi
Jest na samym końcu, gdzie się respi to gówno.
Ale on to zrespił?
Nie, sam mi się zrespił, ale lepszy gold gościu. 2,7 miliona. Ale on jest na samym końcu, gdzie wychodzi to gówno.
Nie.
Rozumiesz, jaki nie fart?
Co ja mam?
No wiem. Go crazy.
A co go Ej, Lucky Block!
Ale gdzie?
No znalazłem. On dawał Lucky Block.
Nie no, dawaj random guys ze mną Obi-Wana.
Remember 50 strawberry lepkan na każdym serwerze. On respi 5.
Ale nie wiem, jakie ty masz brainroty, musiałbyś mi pokazać.
Ale serio, random guy, dzięki, serio ci dziękuję.
Chicleteira bicicleteira.
Ojej, ja mam garamę. O, ja się tak cieszę.
Właśnie Random Guy, masz coś jeszcze? Fajnego, bo ja mam coś fajne rzeczy.
Chicleteira bicicleteira.
On mówi, że da strawberry lepkan 50 osobom.
Wiem, chwila, bo mi aż...
<laughs> Masza na zawał zaraz padnie.
Masz już dada.
No nie moja wina, że ja się tak ekscytuję, chłopie.
Ja ci piszę, co ja mam i napiszesz, ty coś masz.
Garama, garama.